Jak widzicie, już siedem minut trwa przechodzenie przez te wagony. Tutaj jakiś inny typ siedzień jest. Nie wiem, jak się nie trafi na zuli, jest dobrze. I sobie można zobaczyć, jak wyglądają stare wagony na bocznicy, niepilnowane. A jak się trafi zule, zuli, to jest gorzej, bo można trafić na agresywnych. Ja już trafiłem teraz, idąc na jednego śpiącego na szczęście. Jak widzicie, rozwalili drzwi. O, z Cegielskiego. Pla. Ja tak, jak idę, to ciągle uważam. Ale na cenie wagon niecenny. Różne napięcia. Na takie przechadzki to lepiej wziąć sobie. E, znowu się zahaczyłem. Jak widzieliście. Plecakiem. E, wziąć najlepiej ciuchy, których e, nie szkoda. Da. Tutaj też są inne siedzenia. Jest, wydaje się, że jest mniej, przez to, że szyby są zamalowane. O kur... Ciężko tutaj też przejść. Jak są po rozwalane, tak poukładane w bok drzwi. Ech. I widzicie, tam daleko przy semaforze wchodziłem. I tam jest daleko w drugą stronę. Jak widzicie, wagon bez okien z jednej strony. Tak, e, rozwal. O, nawet można konstrukcję sobie zobaczyć tutaj. I tam też bez okien. Okien, czyli coś może przestawio-, e, dostawionego, bo ja jak byłem poprzednio, to nie kojarzę tego wagonu.
To sobie zobacz. Okej. Pierwsza klasa. Numeracja. Dziewiętnastki to są pierwsze klasy, dwudziestki to są drugie klasy. Dziesięcioprzedziałowe dwudziestka. Jeszcze jest dwadzieścia jeden, czyli druga klasa dwudziestojednoprzedziałowy. Aha. Widać, że może fajnie by było, jakby nie trafiłbym na kogoś. Wagon, jak widzieliście po numeracji, wagon też pierwszej, ten, pierwszej klasy. Tak idąc po tych wagonach, to ja sobie trochę cykam z, co do tych żuli, bo nigdy nie wiadomo co z, jak z nim będzie. Tak patrzę, większość wagonów to są pierwsze klasy. Widać, że skład dosyć mocno zainfekowany przez bezdomnych. Ale pewien czas temu było stąd wybierane parę wagonów. Jak widzicie, tam się kończy już tamty szereg wagonów. A ten się jeszcze ciągnie. No, jeszcze zostało trochę tutaj elektroniki. I tutaj jest innego typu wagon, dwudziestka dziewiątka na początku. No właśnie, tak wygląda przedział bez yy, siedzeń. Druga klasa, yy, chyba, jak dobrze kojarzę, yy, cztery przedział, cztery, po cztery siedzenia po każdej stronie. Ale tutaj tak bardziej czysto. Dobra. A jak kiedyś byście chcieli wiedzieć, gdzie jest ten hamulec ręczny, to zawsze po stronie A wagonu. Aha. Zobaczymy, czy mi się uda przejść. Czy to był ten starszy skład?
A tu nowsze. Przejdę sobie tak z boku. O, osiemdziesiątka dwójka numer. I to oznaczenie to jest, że jedzie na, e, dostosowany do wschodu. Wscho-, e, na wschód jazdy. E, bo nie ma e, ryca, żeby